Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, pokój wam. To słowa zmartwychwstałego Pana, który mimo drzwi zamkniętych z obawy przed Żydami, gdzie przebywali uczniowie w wieczerniku, wchodzi do tego pomieszczenia i tymi słowami ich pozdrawia. Pokój wam. Wieczernik, miejsce smutne, bo zalęknieni uczniowie tam przebywają. Ciemno, ich serca pełne lęku, trwogi, bojaźni. Jezus przychodzi do nich i mówi: daję wam pokój, który ma ich rozweselić, który ma ich uspokoić. Ten pokój Chrystusowy ma dać im nadzieję. Wreszcie ten pokój Chrystusowy ma dać im światło, aby byli bezpieczni, szczęśliwsi. Czyż wieczernik, tam gdzie są uczniowie, nie jest podobny do naszego serca, pełnego trwogi, bojaźni, lęku, zwłaszcza w tych ostatnich dniach, miesiącach, w którym przyszło nam żyć. Ale Jezus przychodzi do naszego wieczernika, do naszego serca, do naszej nieśmiertelnej duszy i mówi: pokój wam. Jezus jest jedyną nadzieją, jedynym wsparciem, jedynym lekarzem i lekarstwem na naszą nieśmiertelną duszę. To On do nas przychodzi, tak jak do uczniów. Chce nas umocnić, chce nas pokrzepić, chce nas, nas wesprzeć, chce dać nam nową nadzieję, która jest tylko w Chrystusie, tylko w Nim. Niedziela Bożego Miłosierdzia, którą dziś przeżywamy w drugą niedzielę po zmartwychwstaniu Pana, jest jakby dniem, kiedy mamy okazać Bogu wdzięczność za to, że nie męczy się w przebaczaniu, nie męczy się w okazywaniu nam miłosierdzia. Czym jest miłosierdzie?
Papież Franciszek, Piotr naszych czasów, mówi, że miłosierdzie to drugie imię Boga. Miłosierdzie to miłość serca. W sercu Jezusa, w przebitym Jego boku, z którego wypłynęły krew i woda. W tym sercu jest miejsce dla każdego z nas. W sercu Jezusa jest miejsce dla mnie i dla Ciebie. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Ten jednorodzony Syn złożył w ofierze samego siebie na drzewie krzyża, aby pokazać, że nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. Jezus mówi dalej na kartach Świętej Ewangelii: wy jesteście moimi przyjaciółmi. Wy. Każdy z nas ma być przyjacielem Boga. Każdy z nas zasługuje na przyjaźń z Chrystusem. Każdy z nas jest powołany, aby to realizować, tę przyjaźń w codzienności życia. Niedziela Bożego Miłosierdzia pokazuje nam tę niezgłębioną często przez ludzki umysł, czym jest miłość Boga do człowieka. Miłosierdzie. Jezus mówi: chcę bardziej miłosierdzia niż ofiary. Ileż tego miłosierdzia również brakuje i nam w codziennym życiu. Składamy często Bogu różne ofiary, wyrzeczenia, mamy różne postanowienia, w różnych intencjach się modlimy, a Jezus mówi: nie chcę ofiar, chcę miłosierdzia. Czyli chcę, aby Twoje serce było otwarte na drugiego człowieka. Jeśli ono będzie otwarte na drugiego człowieka, będzie również otwarte i na Boga. Bo człowiek jest obrazem Boga tutaj na ziemi.
To święto Miłosierdzia Bożego, które zostało ustanowione z polecenia siostry Faustyny Kowalskiej, apostołki Bożego Miłosierdzia, w drugą niedzielę po zmartwychwstaniu, pokazuje nam i wzywa jednocześnie, że miłość jest najważniejsza w naszym chrześcijańskim życiu. Bo przecież na koniec życia, jak mówi święty Jan, od krzyża będziemy sądzeni z miłości. Czyli Bóg zapyta nas, czy nasze serce było otwarte na miłość, na Niego i na bliźniego. Obraz Jezusa Miłosiernego, który z polecenia siostry Faustyny na prośbę samego Jezusa został namalowany, to wizerunek Chrystusa Zmartwychwstałego. To właśnie wizerunek Jezusa, który wchodzi do wieczernika. Zobaczmy tło ciemne, szare, smutne. I Jezus wchodzi, mimo drzwi zamkniętych, do tej rzeczywistości, która tam panowała. I mówi: pokój wam. On wciąż idzie. Jezus wciąż jest w ruchu. Wychodzi do nas. On robi dziewięćdziesiąt dziewięć kroków i oczekuje, abyśmy my uczynili tylko ten jeden krok. A tym krokiem decydującym jest nasza wiara. Może często troszkę zachwiana, nadwyrężona, może taka Tomaszowa, ale Jezus właśnie tej wiary od nas oczekuje. I chce, żebyśmy uczynili ten jeden krok. Jeśli to zrobimy, to zrozumiemy, że miłość Boga do nas jest niepojęta często przez nas, ale jest najpiękniejszym i największym darem Stwórcy. Dwa promienie z przebitego boku Jezusa, czerwony, który symbolizuje krew, której zostaliśmy obmyci z naszych grzechów, a ten błękitny <clears throat> promień to źródło sakramentów Kościoła, które są naszym uświęceniem i prowadzą nas do zbawienia.
Ręka wyciągnięta w geście przebaczenia. Czyż nie przypomina nam sakramentu pokuty i pojednania, kiedy kapłan, rozgrzeszając nas, wypowiadając formułę rozgrzeszenia, mówi: ja odpuszczam Tobie grzechy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Czyż nie jest to sakrament pełen miłości? Czyż w tym sakramencie nie otrzymujemy tego Chrystusowego pokoju płynącego z serca zmartwychwstałego Pana? Owszem, tak. I ten wzrok Jezusa skierowany ku dołu mówi z wysokości krzyża. Patrzy na każdego z nas. Patrzy na całą ludzkość. Patrzy z miłością. Zechciejmy zaufać Jezusowi, który przychodzi do nas tak jak do uczniów. Rozpoznajmy w Panu naszego Mistrza, Nauczyciela i Zbawiciela i powiedzmy za Tomaszem: Pan mój i Bóg mój. Zechciejmy również powiedzieć z wiarą: Jezu, ufam Tobie, nie sobie, nie żonie, nie mężowi, nie dzieciom, nie lekarzom. Ufam Tobie, bo Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. I jeszcze najpiękniejszy jeden dar, który daje nam Kościół i przypomina o nim w niedzielę Bożego Miłosierdzia. To koronka do Bożego Miłosierdzia. Zechciejmy do niej wracać, zechciejmy się modlić nie tylko w godzinie miłosierdzia, w godzinie śmierci Jezusa, ale wracajmy do tej modlitwy chętnie, aby wypraszać miłosierdzie dla siebie i dla całego świata. Pamiętam, kiedy jednego roku, wracając z wakacji z Bogiem, z młodzieżą, z Kościeliska wjechaliśmy do Krakowa Łagiewnik, gdzie znajduje się, jak wszyscy wiemy, sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Papież Jan Paweł drugi, kiedy po raz ostatni był w naszej ojczyźnie w dwa tysiące drugim roku, konsekrował tę świątynię Bożego Miłosierdzia. Wtedy się dziwił, można w internecie to nagranie odsłuchać, że chłopak w drewniakach, wielokrotnie przechodzący tutaj obok, zdążający do pracy, do kamieniołomów, Czy wtedy by mi przyszło do głowy, wspomina papież, że ja po wielu, wielu latach będę konsekrował świątynię Bożego Miłosierdzia? Najpiękniejszy właśnie dar naszej ojczyźnie pozostawił Ojciec Święty Jan Paweł drugi, właśnie konsekrując tę świątynię, do której zdążają co roku wiele, setki tysięcy ludzi z różnych stron świata, aby błagać Boga o miłosierdzie. Kiedy tam zajechaliśmy, przyszła siostra zakonna, która parę zdań chciała opowiedzieć o tym miejscu. Bez jakiejś głębszej teologii, wzniosłych słów, wytłumaczyła tym młodym słuchaczom, czym jest modlitwa koronka do Bożego Miłosierdzia. Wyobraźcie sobie mamę, wyobraźcie sobie tatę, dzieci. Koronka do Bożego Miłosierdzia to jest wołanie dziecka. Mamo, tato, daj mi cukierka, daj mi cukierka, daj mi cukierka. Zobaczcie, po ilu razach mama otworzy skarbiec słodyczy i obdarzy swoją pociechę. Pewnie bardzo szybko. A my w koronce do Bożego Miłosierdzia mówimy pięćdziesiąt razy: miej miłosierdzie, miej miłosierdzie, miej miłosierdzie. I o to miłosierdzie Boga prosimy. I Bóg udzieli łaski, jeśli nasze serce jest otwarte na Niego. I może za pierwszym, może za drugim, za trzecim razem udzieli Ci przebaczenia, udzieli Ci miłosierdzia. A kolejne Twoje wołanie będzie może łaską wyproszenia, nawrócenia dla Twojego męża, dla Twojej żony, dla Twoich dzieci, którzy są z dala od Kościoła. Może będzie wyproszeniem nawrócenia i powrotu do Boga kogoś zaprzyjaźnionego z Tobą lub nawet dla nieznanego człowieka. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Tym zawołaniem pragniemy dziś zwrócić się również do Jezusa, powierzając swoje serca, swoje wieczerniki, powierzając się jej, Jego miłości, wierząc, że w Nim jest nasza nadzieja i w Nim pokładamy naszą ufność. Pan mój i Bóg mój. Amen.